Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj bardzo ważny temat. Powiemy sobie o tym, jak polepszyć nasz sen, jak go wydłużyć. Jest on nie tylko dla osób, które mają szumy uszne, bo one szczególnie mają problem z zasypianiem, ale dla wszystkich będzie to bardziej taki odcinek dla wszystkich, którzy mają problemy ze snem. Zaczynamy. Na samym początku też powiem, że wszystko, co tutaj Państwo słyszycie, jest poradą niemedyczną, a przed zażyciem jakichkolwiek no, też suplementów, o których będę mówił, czy też preparatów ziołowych, należy skonsultować się z lekarzem. Zaczynamy. W takim razie powiedzmy sobie o roli światła dziennego. To ma bardzo duże znaczenie, bo promieniowanie słoneczne, światło podczerwone, które wnika też przez naszą skórę, tutaj przez źrenicę, ono powoduje nie tylko wytworzenie bardzo ważnej witaminy, witaminy D, ale też wpływa na to, że poziom melatoniny w ciągu dnia nam spada. I kiedy naturalnym cyklem dnia słońce zachodzi, to poziom melatoniny nam stopniowo wzrasta, im jest ciemniej. I dzięki temu nasz organizm po prostu czuje, że chce mu się spać i kładziemy się spać, zasypiamy. Ten cykl jest bardzo zachwiany, kiedy cały dzień pracujemy w pomieszczeniu biurowym, kiedy mamy jeszcze pozamykane rolety, bo tak lubimy, pracujemy przy sztucznym świetle, albo w ogóle mamy tam jakieś takie ciemne pomieszczenie, w którym pracujemy i tego światła jest mało. No tutaj należałoby zastanowić się, w jaki sposób może zmienić biurko, przestawić je w bardziej nasłonecznione miejsce, albo też no więcej korzystać, kiedy tylko się da, z takich, ze słońca po prostu. Kolejnym czynnikiem, jeśli chodzi o światło, to jest sztuczne wybudzanie naszego organizmu przez światło niebieskie. I światło niebieskie mamy przed, właśnie w naszych komputerach, w naszych telefonach i w naszych telewizorach, tych, tych nowoczesnych, dużych szczególnie. No i może być tak, że wieczorem przed snem właśnie jakiś Netflix, Facebook, inne rzeczy i przez to też możemy mieć pogorszone. Badania jednoznacznie wykazują, że możemy mieć problem z zasypianiem. Jesteśmy naświetleni tym niebieskim światłem, które nasz organizm traktuje jako to dzienne, niestety bez efektu promieniowania podczerwonego, także tylko nasze tutaj emocje, nasz układ nerwowy jest pobudzony, bo światło niebieskie tak na nas działa, więc naukowcy twierdzą, że na dwie godziny przed snem powinniśmy odstawić te urządzenia, wtedy te fazy snu głębokiego szczególnie się nam zdecydowanie wydłużą. Kolejny bardzo ważny czynnik to temperatura. Zauważyłem taką tendencję, że też wśród znajomych, że sporo z nich ma temperaturę w domu, no tam już pomijam to, że dwadzieścia cztery w domu, jak ktoś tak lubi, to jego sprawa, Jest to mało zdrowe, ale jak jest dwadzieścia jeden stopni w sypialni, to mamy no dwadzieścia jeden. Okej, ja wiem, że ktoś tak może lubić, natomiast to nie jest zbyt zdrowa temperatura do snu. Jak to sprawdzić, jaką mamy temperaturę? No, termometr to oczywista sprawa, ale mamy też podziałki na naszych grzejnikach, jeżeli mamy na przykład grzejniki. I zakres trzy to właśnie ta temperatura pokojowa, to jest około dwadzieścia jeden stopni i to dla sypialni jest zdecydowanie za dużo. Przeregulowując go na dwójeczkę, będziemy mieli około osiemnaście stopni, albo nie powinniśmy mieć mniej niż osiemnaście. Jest to temperatura świetna do zasypiania, do w ogóle snu. Jeżeli lubimy zasypiać w ciepłym pomieszczeniu, to możemy tak zrobić, że w ciągu dnia ustawiamy sobie w sypialni te dwadzieścia jeden stopni, a jeżeli mamy te inteligentne czujniki temperatury i mamy to zsynchronizowane, no to warto tak sobie ustawić, że w momencie zasypiania żebyśmy mieli dwadzieścia jeden, ale już jak śpimy, to rozszczelnić okno albo je wychłodzić pomieszczenie, otworzyć je nawet, przewietrzyć dobrze to pomieszczenie. A później możemy zostawić nam mikroszczelinę, żebyśmy mieli rozszczelnione i ustawić już temperaturę na te osiemnaście, czyli zasypiali będziemy w cieple, tak jak lubimy, no wstaniemy w trochę chłodniejszym klimacie. Też możemy ustawić inteligentne, jeżeli mamy sterowanie domu, na to, żeby no, tam pół godziny przed snem nam temperatura znowu dobiła do tych dwudziestu jeden stopni i tego nie poczujemy, a nasz organizm, nasz sen zdecydowanie się poprawi i wydłuży. Kolejna sprawa to zła suplementacja. Ja o tym może nagram jeszcze kiedyś osobny odcinek, natomiast zauważyłem, że sporo osób źle suplementuje niektóre witaminy. Takim grzechem jest wzięcie witaminy D po południu oraz witaminy C po południu. Są to witaminy, które jeżeli je bierzemy w dużych ilościach, to one nas pobudzają. One mają taki efekt, który może nas pobudzać i to nie jest dobre, bo właśnie takie branie witamin w godzinach już popołudniowych, a, albo jeszcze gorzej wieczornych. Kolejna sprawa, jak możemy poprawić sen, to już powiedzieliśmy sobie o tym świetle dziennym. Ja bym dodał aktywność fizyczną i takie właśnie natlenienie. Wszystko ma związek z czynnościami, które możemy robić na zewnątrz. Jeżeli mamy mało aktywności fizycznej, mało się ruszamy, bo całe dni jesteśmy na przykład w biurze, w pomieszczeniu zamkniętym, no to ten sen też nie będzie taki głęboki, prawidłowy, więc starajmy się zadbać, żebyśmy przynajmniej kilka razy w tygodniu mieli jakąś aktywność, to może być szybki spacer, żebyśmy po prostu, bo wolny spacerek taki po prostu w tempie, którym serce nam nie pracuje szybko, no jest lepszy niż nic może, ale on nie wpłynie jakoś drastycznie na poprawę naszego samopoczucia i snu. To jednak trzeba pokonać to tętno spoczynkowe i ruszyć na taki szybki marsz, może być jazda rowerem, basen, cokolwiek innego, co spowoduje, że będziemy mogli mieć, no, że ten organizm będzie mógł lepiej zasnąć, będziemy mogli się zrelaksować. Kolejna ważna czynność, szczególnie w naszym klimacie, możemy na przykład korzystać z sauny i na przemian z zimnych kąpieli. To też bardzo dobrze odstresowuje, jeżeli tylko nie mamy przeciwwskazań medycznych do saunowania, do tego, żeby wystawiać się na właśnie zimne prysznice po tej saunie. To też świetnie tutaj działa na sen, może go wydłużyć i też no, bardzo dobrze odstresowuje nas, dlatego polecam szczególnie w okresach teraz właśnie jesienno-zimowych. To jest bardzo dobra sprawa. Możemy też suplementować niektóre rzeczy i też badania pokazują, tylko że przed suplementacją też zalecam zrobić sobie badania krwi. To nie, nie, nie kosztuje tak dużo. Ja ostatnio robiłem to, nie wiem, za magnez, za jakieś inne pierwiastki trzydzieści czterdzieści złotych za każdy taki, za każdą taką rzecz. Są to badania no, nierefundowane, ale warto sobie to zrobić, iść do laboratorium, ponieważ jeżeli mamy te dolne wartości referencyjne, to tak naprawdę mamy niedobory, więc może być jeszcze ok, ale w tych, jeżeli lepiej być w tych wyższych rejestrach niż tych dolnych. I szczególnie na przykład selen jest takim pierwiastkiem. On jest, nasze ziemie w Polsce są ubogie w selen i nawet jeżeli jemy jajka i myślimy, że tam powinno być dużo selenu, no to te jajka nie będą miały tyle selenu, co powinny, bo po prostu u nas tego selenu występuje bardzo mało. Więc trzeba go suplementować i często jest tak, że suplementacja właśnie selenu, takiego właśnie selenu, selen bardzo dobrze się wchłania z witaminą C, więc powinniśmy go brać najlepiej do południa. No, mówi się, że jest też w kurkach, ale jak mówimy, jak w ziemi jest go mało, no to te kurki też nie mają go skąd wziąć, więc warto być może po, po zrobieniu badań sięgnąć po pierwiastkiem, jakim, pierwiastek, jakim jest selen. Powiedzmy sobie jeszcze o takich ziołach, w Polsce niedocenianych ziołach. Rumianek możemy parzyć sobie dwa razy dziennie trzysta miligramów rumianku. Takie dwa razy dziennie taki napar wypić. Ostatni, żeby był jakieś trzydzieści minut przed snem. Możemy to łączyć z melisą, z tym, że nie taką melisą kupioną. Jak nie mamy innej, no to już trudno, ale warto może zadbać o to, żeby posadzić ją gdzieś na balkonie, w doniczce. Jeżeli mamy przydomowy ogródek, to latem tam meliska powinna rosnąć i taki napar z takiej melisy stosowany regularnie przez okres przynajmniej dwóch tygodni powinien wpłynąć na wydłużenie fazy snu i pomoc w zasypianiu. To szczególnie właśnie osób, które mają problem z zasypianiem. Melisa bardzo fajnie działa. Takim, takim może bardziej egzotycznym ziołem, nie z naszego regionu, jest ginkgo biloba. No, możemy to kupić sobie w formie tabletek czy tam suplementu takiego i ginkgo bilobę możemy stosować również na trzydzieści minut przed snem przez okres dwóch tygodni. Powinno to też nam wpłynąć na lepsze zasypianie, wydłużenie głębokiej fazy snu. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym poruszyć, ale nie mniej istotną, jest glicyna. Jeżeli Państwo macie właśnie problemy ze snem, szczególnie osób, które są już po pięćdziesiątym roku życia, warto zainteresować się glicyną. trzy gramy, czyli około pół łyżeczki tej substancji wystarczy do tego, żebyśmy mogli, e, mogli zasypiać. Wydłuży to nam fazę snu, obniży też ryzyko chorób wieńcowo-naczyniowych, także warto się tym zainteresować i być może spróbować na własnym organizmie, nie przekraczając tej dawki, czyli trzy gramy, trzy gramy dziennie, około pół łyżeczki. Jeżeli ten film był dla Państwa przydatny, jeżeli coś szczególnie może działa na Państwa, na zasypianie, można się tu dzielić w komentarzach. Ja tymczasem życzę Państwu dużo zdrowia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.